Słuchajcie, dzisiaj przychodzę z porównywaczem książka czy film. Zacznę od książki. Książka się, jest pod tytułem Klara, yy, autorki Izy Kuny. Słuchajcie, powiem Wam tak, ja jestem szalona, mnie brak siódmej klepki. Yy, ja w ogóle żyję w, często w, w swoim świecie yy, i lubię dziwne rzeczy yy, i szanuję, ale ta książka, słuchajcie, ja już oglądałam, ja już czytałam różne dziwne książki, ale przeważnie je zostawiałam. Rzadko mi się to zdarzało. Słuchajcie, może dziesięć na, na trzysta, jakie przeczytałam, na pięćset. dziesięć na pięćset, jakie przeczytałam. To były dziwne. I słuchajcie, ale ja do, je zostawiałam i za chwilę do nich wracałam, bo chciałam jednak dać im szansę. Tutaj, słuchajcie, tak jak na Instagramie Wam napisałam, pięć, sześć, siedem razy podchodziłam do tej książki, słuchajcie, straszne. Czcionka olbrzymia, że czyta się dość szybko. Nie wiem po co, bo jakby ta czcionka była o, pomniej, o połowę mniejsza, to i książka by była mniejsza. Książka ma tam trzysta, ojej, nie wiem, trzysta osiemdziesiąt osiem stron? Czy dwieście osiemdziesiąt? No dużo, dużo tych stron ma. Czcionka jest olbrzymia. Bo mówię, jakby książka, czcionka była o połowę mniejsza, czytałoby się też dobrze, ale no miałaby sto stron ta książka, więc nie przerażałoby ten, ta ilość. Ja zgubiłam się po pierwszym rozdziale. Rozdziały krótkie, takie dwu-, trzystronicowe i zaczyna się następny rozdział. One są niby ze sobą połączone, a niby nie. Taka abstrakcja, taka teraźniejszość, ale abstrakcja. Tam się strasznie dużo dzieje. Ja mogę Wam się pochwalić jedną rzeczą. Ja miałam bardzo bujną wyobraźnię od małego i w szkole średniej, kiedy ym, nie było internetu, telewizja były dwa programy, częściej ktoś słuchał radia, słuchowisk, y, czytało się też nie za dużo, bo to te lektury były straszne, połowa jeszcze została do tej pory, nie wiem po co. Bo lepiej ktoś by nam więcej historii by nam i wkładał, by, no, by nam ktoś opowiadał jakieś fajne rzeczy z historii Polski, a nie jakieś tam dyrdymały, gdzie połowa to fikcja. O historii mówię, nie o science fiction. Więc um, tak. Ja czytałam książki, chodziłam do biblioteki regularnie i, i wybierałam książki właśnie science fiction, jakieś bajki. I ta fikcja mi się <clears throat> przekładała na mo- moje życie osobiste. Nie miałam wyimaginowanego przyjaciela, nigdy nie, ale bardzo dużo czytałam, bardzo dużo lubiłam, przeobrażałam się w postać, Wymyślałam sobie jakieś postacie, w sensie postacie może nie, co akcje, gdzie się toczy, miasta, las, gdzieś to sobie tutaj wyobrażałam, gdzieś co, co przeżyłam i tak dalej. No ale ta książka, słuchajcie, Klara, to dla mnie za dużo. Dla mnie to się tam ta dzieje strasznie dużo, chaotycznie. Ja napisałam na Instagramie, że ktoś mógłby z tego zrobić teatr. Podobno jest. Jest też film, więc jak będę miała możliwość, to sobie po prostu obejrzę serial. Serial, nie wiem, czy to jest serial, czy to tylko jeden film, bo ta książka niby jest wielka, ale myślę, że to w czterdziestu minutach serial, film długometrażowy się zmieści. I ja bardzo chętnie poszukam sobie gdzieś, gdzie będę mogła go obejrzeć. Mam nadzieję, że jest na, na Netflixie, bo to fajnie by było. Wtedy Wam porównam z tym, z tą książką. Do teatru nie mam możliwości pójść, <coughs> ale poszukam w Instagramie, w internecie, albo Instagramie też może być, bo mam zaklikany kup bilecik. Gdzieś może będzie wystawiana Klara i może podążę do tego, żeby zobaczyć, jak to wygląda na małym i na dużym ekranie. Książka, słuchajcie, dla mnie za dużo. Mi wybuchł mózg. I tak jak młodzież mówiła z dwadzieścia lat temu, what the fuck? E, tak. Nie wiem. Nic nie, nie zrozumiałam. Znaczy, zrozumiałam tyle, że jest kobieta, y, s-, y, która ma ośmioletni romans, ma czterdzieści lat, ośmioletni romans, y, romans z mężczyzną żonatym, który kocha swoją żonę i nie może się przez osiem lat z nią rozwieść, bo ma dzieci i ta żona go kocha i on też kocha ją, ale też najbardziej kocha tą kochankę. Y, ta dziewczyna, główna bohaterka, ma przyjaciółkę, y, i przyjaciela. Y, przyjaciel jest gejem, y, przyjaciółka jest, y, też, y, z jakimś tam związku nieformalnym. Y, I we trójkę ten, ten gej jest bardziej na stronę, że tak powiem, rzadko się pojawia, ale ona, główna bohaterka z tą przyjaciółką, są ćpunkami, alkoholiczkami i w ogóle uwiel-, i, i seksoholiczkami, ale to w tym takim dziwnym słowa znaczeniu. To, to nawet nie przeraża, to takie jest, no mówię, nawet dla mnie to za dużo. Także mówię, obejrzę filmik albo zo-, spróbuję dotrzeć do, do, do inscenizacji, inscenizacji teatralnej i dam Wam znać. Na razie dzięki.